Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest Julek.
Siemano ludzie.
Dobra, Julek aka Wilnik. O co chodzi? Co to za minigra?
Właśnie.
Mam zrobić łódkę. Dobra, ale skąd mam drewno brać? Wait, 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 pogubiłem się. Skąd tu się rzeczy bierze? Julek, help me.
Czekaj, bo ja sam... Ja tu nie mam, widzę ten, drewna. Co jest? Halo?
Czekaj, bo tutaj... Czekaj, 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 czekaj. Ty masz drewno? Nie. To nie to, czego potrzebuję.
No ja mam teoretycznie sam kamień.
Skąd ja mam drewno brać? O co chodzi w tej minigrze? Halo?
Z góry, z góry, z góry, z góry. Idź na górze po schodach.
A niszcz rudy na półkach.
Dobra, udało się.
A tak mam to niszczyć.
Jest łódka.
Dobra, ale łódkę. Jest drewno, ty. Może zdążę. A, bo to... A, to będzie nieskończoność czasu. Nie możesz używać swojego craftingu. Aha.
Skrzynka.
Dobra. Pyk. Dawaj. Dobra, jedna łódka jest. Co ja w ogóle odwaliłem?
O nie.
Dobra, idealnie tego potrzebowałem. Okej, skrzynię zrobić. Git. Aha, i mi zabiera te rzeczy, rozumiem?
Tak, i następne. Kurde, będę musiał przetapiać.
Dobra, aha.
Nie!
Tak? Kurde, ty, ja na początku nie ogarnąłem, o co chodzi.
Następny jest ten hełm.
No słuchajcie, bo to jest takie...
O kurde, węgiel.
To jest party, ale takie inne, no nie? Także widzicie, tutaj żelazny hełm.
Ale kurde.
Oh my god.
A. Od razu ci mówię, że jest węgiel w tych piecykach.
Dobra, dobra. O, come on.
Czyli tylko żelazo. O.
Come on, come on. Co trzeba było zrobić, hełm? <gasps> Brakuje mi. A! Da, da, da. Szybko. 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 Będę ostatni, ale to nieważne, pierwszy raz w to gram.
Zniknęło mi żelazo. Nie, co?
Oj już, Oliwier wygrał.
Z piecyka mi żelazo zniknęło.
Tak?
No masz?
A bo się minigra skończyła, dobra.
No.
Zdobądź punkty lądując w basenie. To kiedy? Ale ze mnie cheater. Ale ze mnie cheater chamski.
O nie, ale to będzie złe.
Jestem najgorszym cheaterem świata.
Ej, bo zaraz ty zaraz dostaniesz bana pod tym.
<laughs> Proszę bardzo, już tyle razy miałem bana dostać na Hypixelu, że już mi się nie chce liczyć tak naprawdę.
Ła. Oni oszukują.
Wiesz co, zrobię coś.
Oni mają jakieś, nie wiem, autocelowanie w tym.
Autonuba mają.
Autonuba. Co?
Ktoś mi prawie ukradł bloczek, w którym miałem lecieć. <gasps> Zabiłem się! Przecież trafiłem, idealnie trafiłem. Ale jestem przegranym.
Mówiłem, że to jest Luckplex.
Nie, bo tak jakbym minimalnie
O nie, nie, nie trafię! Jaki fart! Trafiłem w ostatnim.
Aha.
Ale piękna.
A ktoś się odbił śmiesznie, tak było.
Już. <gasps> Wygrałem! Hej.
Jest drugie miejsce!
<laughs> Brawo!
Hurra! O ty oszuście.
Skoś tyle trawy, ile potrafisz.
O nie, co to jest?
To już? A za 10 sekund, dobra, nieważne.
Kurde. Ja u siebie nie potrafię skosić trawy, co dopiero w Minecrafcie.
U mnie sami koszą na osiedlu. Zazwyczaj wtedy, kiedy ich się o to nie prosi.
Mówię, ja mieszkam na wsi, to ja muszę sam, nie?
To fajnie masz w sumie.
No nie wiem. Nierówny teren.
<laughs> To bym coś zareklamował ci, ale nie płacą mi, także przykro mi, nie powiem ci super sposobu na koszenie.
Ale lagi, co się dzieje? <laughs>
Ty wy macie jakieś haksy, kurde. Patrz, to krowa ma kości, a ja tak niepotrzebnie klikam. Nie no.
Wiesz co, ja myślę, że jakby w Minecrafcie były kozy, to zamiast na krowach to by się na było.
Tak. Byłby Goat Simulator.
Tak, <laughs> Goose Simulator.
<laughs> No nie, skąd wy macie tyle siana? O.
No nie, masz Nondoran.
Niestety. Wziął nas ograł, Nondoran, no.
To jest normalnie farmer.
Uff, dobra. Lepa kur, przepana. <laughs> A fajne, że inne gry niż... Wow, tu jest jakiś speed. Nie ogarnąłem tego z wejścia i spadłem.
Kurde, jak w Tomb Raiderze. Nie!
Trader.
Minecraft Raider!
Jestem. <gasps> Oliwier chwilę przede mną ukończył. No masz?
Don't mine.
Po co ja spadałem na początku? <laughs> Ja nie wiem. Ale ten speed mnie zaskoczył. W sumie tylko on tutaj.
Masz?
Ale dobra, punkty so, punkty so. To dalej jest parkour.
Jeszcze jeden!
O, podłoga to lawa, słuchaj. Ty, bo ja mam tego autojumpa odpalonego chyba. No nie, teraz leciałem za wolno. Co ja... Oh, goddammit. Zgubiłem się w swoich czynach. No i nic. I moja wygrana przepadła.
Jest! Hurra! Ja byłem szybszy od Oliwiera.
Dobrze, dobrze. A ja tak pofejlowałem, że to jest smutne. <laughs> Ale nie byłem ostatni. To jest dobre. To jest dobre. <laughs> Kurde, już wypadłem z topki minigry. Nie. <laughs> Oh my god.
Nie, nie lubię tego. Jak ja tego nie lubię.
Ty.
Bo to przyspieszę.
Tak. To jest Turbomaker.
Co?
Turbomaker.
Jeszcze jakieś dziwne dźwięki.
Sorry. Sorry, fasolkę jadłem.
<laughs> Nie mówię o tym.
O nie.
To jakby...
Jak ty poleciałeś? Jak najszybszy Andrzej świata.
Kurde.
Woo. O nie. O man. Woo. I can do this all day.
W ogóle tym sterować nie potrafię.
O nie. Dobra. <laughs> Ja też. <laughs> On jeszcze tak skręca. To jest szok. Wow. Blokowałem się. No nie! Znowu się zblokowałem. For glory! For power! Wow! Zrąbałem! Zrąbałem! Dawaj! You can do this! You can do this!
W ogóle skąd oni wzięli te dźwięki?
Jest! Mam to. Nie wiem. Ale są irytujące.
I są straszne, przerażające.
<laughs> Unikaj dymu. O, to to! To znam z innych serwerków.
O nie.
Parcianych, karcianych. No masz? Ej. Okej. <laughs> Okay. Dlatego wszyscy odpadli.
Wait.
To było nie fair i ustawione na dodatek. Stój na górze czerwonej platformy, by zdobywać punkty. Dobra. Nie bić. Kto mnie uderzy jest... O kurde, nie mogę tego powiedzieć. Nie mogę tego powiedzieć, bo dostanę bana. <laughs> Oho, i ktoś właśnie jest tą osobą. <laughs> I wywalajmy tych, których nie znamy. Tych kserkesów, tych dziwnych. No nie bić mnie. Ja tu jestem ziomeczek. Ło! Partix! Bo się pożegnamy.
No masz z ryby. O, dzięki, że mnie utrzymujecie w środku, nie? Bo jeden mi odbija, drugi mi odbija i w środku jestem, nie?
No. Ty, tu jest ryba odrzutu! Ale mnie wyrąbali normalnie. Pewnie tą rybą odrzutu. Który z tą rybą biega? Ale wam strzelę zaraz. Z ryby odrzutu. Wszystkich będę bił rybą odrzutu. O nie, ktoś mnie goni, mnie bije. To ty!
<laughs>
Ej, no halo, nie wyrzucać mnie. Wiem, że zazdrościcie pozycji, ale bez przesady. No już mnie wyprzedzili, no. Chamstwo. Chamstwo. I kurde, a chociaż drugi jestem.
O, masz.
Tyle dobrze. Tyle dobrze, a byłem pierwszy. Ktoś się mścił. A to już koniec. GG.
No.
Oliwier pisze, że easy. Party, jakie to są komendy? Zobaczmy. Pyremowe, emer, Oliwier. Ale dlaczego nie mogę dokończyć? Remove, emer, Oliwier 12. Easy. O! <laughs> A i tak gra z nami, no nie! O, co to? Co to? Co to? Trampolinka. Złap tyle monet, ile potrafisz. A jak wyglądają monety? Halo!
Pewnie jak złoto.
Uuu. Czemu o tym nie wiedziałem, kiedy skakałem? Nie, to jest nieopłacalny biznes.
Bardzo nieopłacalny. Ała! Uderzyłem się w głowę.
Bardzo nieopłacalny biznes. Stworzony przez samego nieopłacalnego biznesmena, aka Janusza, który chce ci sprzedać Passata z rzekomym przebiegiem 200 tysięcy równo.
Mhm. No tak naprawdę ten ol...
Czekał, zbierał przez lata, żeby było idealnie 200 tysięcy. Powiedział, wtedy ci go sprzedam. A jeśli to jest 100 tysięcy, to już w ogóle mega mistrz biznesu. <laughs> A trzeci byłem. Patrząc na to, że się zajmowałem za długo plus dziesiątką, do której się nie da dolecieć. <gasps> Armatki! O! Czy mam dobrego fowa ustawionego? Dobrego niby. Niby dobrego. Uff, prawie spadłem. Śmierć za 80 sekund, to nie, grożą mi. Halo, robimy masowy pozew na Hypixela. <laughs>
Co tu się dzieje?
No bombardują. A, zabili mnie.
O! Ale dostał!
No akurat mnie oko zaswędziało, no. Halo.
No masz?
<laughs> Zło. To jest nie fair, to jest nieuczciwe. Okej. Dobra, to trzymam kciuki, koledzy, ale nie za was. <laughs> Tylko za armatki. Bo mi się nudzi. <laughs> No i git. <clears throat> No i git.
Trzymałem się w rogu i przeżyłem, nie?
<laughs>
O nie, zamarznięta podłoga.
Straciny gracze z mapy. Uważaj na nogi, lód może pod nim topnieć. Come on! Tak się nie robi.
O nie, ktoś się sfokusował na mnie. To Sirwilnik!
Jak? <laughs>
Nie rób tego! Ucieczka!
O, jakiś gościu. Nie, Oliwier się na mnie fokusuje.
O nie, ktoś mnie wypchnął!
O nie, ty zły.
O nie,
Wy zły. Nie, mnie też wypchali.
To był plolek ply.
O nie, Oliwier, patrz, co Oliwier robi, ty.
Pyremowe, plolek ply. Nie wiem, ale lolkę usunąłem.
No ten Oliwier.
Lolkę usunąłem za wypchnięcie. Pa, Oliwier wreszcie przegrał. Dobrze, dobrze, Nondoran, <laughs> dobrze. Teraz Lolka. Pokaż im. Pokaż im. Pokaż Lolkowi, co o nim myślisz. Dawaj, dawaj. Pokaż mu. Dawaj, nie, niech wypada. Pa, ja widziałem antyknockbacka u Lolka. Kurde, już. Już wyszło. Wyszło na jaw. O, Nondoran, dobrze.
O. Dobrze.
<laughs> Dobrze. O nie.
O nie, znowu to.
O nie. A masz. No cóż. Może jakiś punkt zdobędę wreszcie.
I znowu basek w słuchawkach.
Let's do this. Jak wy jesteście szybciej ode mnie? To jest ustawione. Słuchajcie teraz gniewu kurczakowego Boga, który mówi wam, a kysz potwory. O nie. O nie, wleciałem w kupę.
Jeju, jak ja tego nie lubię.
Dawaj kurczaku, na co czekasz? What are you waiting for? A! No wyżej! Jeszcze musisz, jeszcze musisz. O, wyżej! Wyżej, dobrze! Pokaż im turbo! Turbo kuraka! Turbo pany, turbo! Ło! Jestem Turbixmanem! <laughs> Co się dzieje?
Turbo Chicken!
Turbo chicken! Woohoo! Turbo chickens! Dawaj! Pa, jaki was wyprzedziłem o 200 prawie.
No masz.
<laughs> Rozwaliłem. O, masakra. Pa, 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 dopiero teraz ktoś na metę dobiegł. O nie.
Bo jak są... Bo te kurczaki w ogóle są jakieś ten...
Ej, ale normalnie takiej przewagi to się nie spodziewałem, a tak mi się ładnie wkręciło.
Chyba w zamkniętym jakimś hubie karmione. Jakieś takie nieogarnięte są.
I to mi się podobało. Takie rozwalenie to było git. Good luck, koledzy. Woohoo!
Dobrze, że to nie jest ta nowa wersja, gdzie można się wypychać z tego.
A tu zaraz będzie się dało. Śnieżki lecą. Admin nas naparza. Dobrze, dawać jakieś utrudnienia, to jest za łatwe. <laughs> Pęp, pęp. Nic nie widzę. Halo. O.
Też nic nie widzę.
O, śnieżki lecą. Nic nie widzę. Przeżyję.
Ała!
Oberwałeś?
No.
Ale ja to zrobiłem. Weź, kolego. Idź sobie. Dobra. Git. Lecą śnieżki.
Co tu się dzieje?
O, można się bić. Paszę won. O nie. Kurwa, moje pole. O nie. No i Oliwier na kilaurze leci. Nie, ja uważam, że Oliwier się fokusuje. O, to jest moje pole. Ty no zobacz, wywołałem <laughs> minigierkę.
No nie, znowu mnie zamkniesz?
Ja cię nie zamknę. No masz, nie zadziałało mi. Lagplex. Wypierdzielaj, gościu. No wypierdzielaj moje pole. No, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Oddzielam się od was. Wy. Chamy. Dobra. Wait, mam okazję, okazję, okazja! Okazja czyni mistrza. Dobrze, odciąłem się od jakiegoś bawełnianego potwora.
Hahaha, odciąłem się. Ja. Moje pole, zostaw to!
Zostaw moje pole. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. I can do this all day. Dawaj, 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 dawaj. P, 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 p.
Ha, zabrałem ci pole. <laughs>
Mi nie zabrałeś, haha.
Zabrałem, tutaj było twoje jeszcze trochę.
A tamto.
<laughs>
A idź ty. No i wygrywasz, ty, to jest nie fair.
A
O, aczkolwiek, patrz, patrz, dwoma tymi, dwoma tymi.
patrz, ile mam pola.
Dobra, już skończ, już wyluzuj. Wychilluj, nie bądź taką parówą. Już nie musiałeś więcej.
Bo wiem, że to będzie moje pole.
O, to ta minigra znowu.
O nie.
Teraz ogarniam.
To trzeba zrobić.
Teraz ogarniam. Dobrze. Tory.
O nie.
Jak zrobić tory? Dawaj. Ja do tory. Co tu trzeba w craftingu? Dobra.
Nie mam żelaza.
Ty żelazo mi ukradł. Oddawaj żelazo. Dobra. I patyk, i patyk. Patyk trzeba. Dobra. No co ja kminię, halo. To z tego, że chciałem szybko i nie wychodzi. Proszę bardzo, masz tory, ziomeczku. Żelazne spodnie. Będę mówił na głos wszystko, co trzeba robić. Dobra, nie wiem, ile tam trzeba. Mam dwa razy tyle za dużo, ale to nieważne. Bez kitu.
Uuu, Rush B, słuchaj.
Dawaj szybko.
Piecyk.
Piecyk.
Come on, come on, come on, go fasta. Workbench.
Nigdy tak szybko craftinga nie robiłem, nie? <laughs> O nie, uderzyłem tego!
Ja też, bo już się skończyło. Trzecie miejsce miałem, dobra. O, tu musisz strzelać w swój kolor, bo jak nie strzelisz w swój, tylko inny, to komuś innemu dajesz boosta. Nie strzelaj w różowy, bo to Oliwier. Pamiętaj. Remember, remember. <gasps> No masz? No masz? Dobrze. To w ogóle krzywo lata. Ja tu mu walę, a ten na Wałbrzych.
Strasznie krzywo to lata.
Uuu, trafiłem swoje. O nie, w Oliwiera strzeliłem, nie. Ustawione. Ustawiony mecz. O nie, trafiłem w kogoś.
Wszystko tu jest ustawione.
Dobrze, ktoś trafił w moje. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Ja trafiłem.
Ktoś mnie boostuje, ktoś mnie boostuje, dobrze! Wygrałem. <laughs> Ty też wygrałeś. I Oliwier też wygrał.
No masz.
Bo go zboostowałem. Znowu drugie miejsce mam. To jest ustawione. <laughs> Ale jest dobrze. Jest lepiej jak ostatnio, także to mnie cieszy. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, Minecraft tutaj na tym kanale jest zarąbisty, także wbijać po więcej, bo tutaj jest najlepszy Minecraft w internetach, już niedługo najlepszy serwer w internetach powstanie z minigrami. To będzie mega, mega, mega kozak. Ja wam powiem, wbijecie tam i pierwszy co to <gasps> wreszcie. <laughs> Tak będzie, ale to za jakiś czas więcej info. <clears throat> No i tyle. Dzięki za oglądanie. Żółwiczek, na razie, cześć. Hej, hej.